Cześć, cześć! Minus dwadzieścia procent na certyfikaty, czyli podejścia do egzaminów I I B A od teraz, a w zasadzie od piętnastego października do trzydziestego pierwszego grudnia. Więc jeśli akurat się tak zdarzy, że pomiędzy świętami a Nowym Rokiem będziesz się zastanawiał, jak y, spożytkować ileś godzin czy ileś dni Twojego czasu, a chciałbyś zrobić właśnie coś w kierunku rozwinięcia się y, w temacie analizy biznesowej, no to być może jest to fajna propozycja dla Ciebie. Zapraszam Cię do szczegółów. Na głównej stronie I I B A, czyli International Institute of Business Analysis, znajdziesz właśnie taką informację na głównym banerze, czyli teraz, od teraz, a w zasadzie od piętnastego listopada do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest zniżka na podejście do egzaminu, na certyfikację minus dwadzieścia procent. Jest to fajna okazja, jeśli w szczególności będziesz miał tutaj parę dni i chciałbyś wykorzystać je jakoś bardziej produktywnie, albo właśnie chciałbyś jakiegoś <laughs> jednego dnia zrobić coś szalonego, no to tutaj taka opcja. I tak jak widzisz, tutaj tych certyfikatów, z których mógłbyś skorzystać, jest kilka, tak? Mamy tutaj E C B A, C C B A, C B A P, czyli to są te główne certyfikaty związane ze znajomością podstawowych zasad analizy biznesowej. Pierwszy jest dla tych, którzy nie mają doświadczenia udokumentowanego albo chcieliby wyrównać sobie takie podstawowe, najważniejsze elementy. Później mamy C C B A dla osób z około dwa i pół roku doświadczenia. No i C B A P, czyli tu jest dla osób, które mają pięć lat doświadczenia w analizie biznesowej, które będą mogli udokumentować. Więc to jest taka propozycja. Później mamy A A C, czyli to jest analiza biznesowa zwinna, C B D A, czyli tutaj mamy mm, ten certyfikat związany z analizą danych. No i później jest C C A, czyli tutaj mamy jeszcze... Mm, jeden, ale się tego narobiło. Jeden jest jeszcze związany z cyber security, czyli właśnie to jest, to jest ten temat. No i tutaj C P O A, czyli temat związany z analizą biznesową w rozwijaniu produktów. Więc taka fajna propozycja od I I B A do końca roku, do trzydziestego pierwszego grudnia, czyli do Sylwestra. Jeśli chciałbyś przygotować się razem z Analiza I T, to zapraszam Cię tutaj do dwóch z kursów, które mamy również w temacie takim, że one przygotowują do certyfikacji I I B A. Tutaj, jak widzisz, mamy kurs Zdobądź certyfikat Product Ownership Analysis, więc on przygotuje Cię do tego, jak zrozumieć rozwijanie produktu, jak zwinnie zarządzać produktem, jak tutaj lepiej zrozumieć rolę product ownera, czy właśnie osoby, która za-, zajmuje się zarządzaniem i rozwijaniem produktu.
Więc albo Ty mógłbyś się wykształcić, e, bardziej w tą stronę, e, i tutaj zdobyć kompetencje, e, do rozwijania produktów, albo być może jako analityk, e, biznesowy chciałbyś współpracować lepiej z product ownerem czy z product managerem. To jest też bardzo fajne, e, opracowanie, e, od strony I I B A, a tutaj jest kurs, w którym omawiamy to, e, również po polsku, w którym znajdują się też pytania, e, egzaminacyjne, podobne do tych, które znajdziesz, e, podchodząc do tego egzaminu, e, po stronie I I B A. Znajdziesz tam też wskazówki, jak przygotować się w ogóle do, do zdania, jak tutaj, e, przed, e, przed samym podejściem do egzaminu, jak tutaj, e, przygotować się też pod kątem technicznym, więc wszelkiego rodzaju tego typu wskazówki, również jak się na, e, ten egzamin zapisać. Więc jeśli potrzebujesz takiego wsparcia i takiego tematu, no to zapraszam Cię, e, do skorzystania z tej zniżki po stronie I I B A, e, jeśli chodzi o zakup podejścia do egzaminu, a tutaj jeśli chcesz przygotować się razem z Analiza I T, no to zapraszam Cię na edu analiza I T kropka p l. No i tutaj właśnie, y, mamy takie, y, mamy to wspólne przygotowanie. Jeśli chodzi jeszcze o te certyfikaty, możesz też skorzystać z tego kursu, czyli zdobądź kurs Zdobądź certyfikat E C B A I I B A, czyli on właśnie przygotowuje do tego podstawowego poziomu na bazie BABOK Guide, czyli właśnie zbioru dobrych praktyk dla analityków biznesowych. Jeśli chcesz się przygotować do tego egzaminu, to, y, zapraszam Cię do tego, żebyś, e, dołączył do tego kursu. Ten kurs, e, bo też pytacie czasami, jak długo zajmuje przerobienie tych kursów. Tutaj jest nagrań około siedmiu ośmiu godzin, plus jest, e, pięć, e, pięć zestawów testowych tutaj w tym, e, w tym kursie, więc możesz to przerobić, jeśli by się uprzeć, jeśli bardzo byś chciał, możesz to przerobić i w jeden dzień. Może będziesz chciał do tego wracać, e, sprawdzać się w, e, tutaj w tych, w tych testach kilkukrotnie, może będziesz chciał powracać do jakichś materiałów, ale teoretycznie, e, dla takich osób bardzo ambitnych, bardzo szybkich, e, przygotowujących się, albo też, e, takich, które w zasadzie już mają trochę wiedzy z innych obszarów albo mają, e, doświadczenie, no to, y, są też szanse, że w bardzo krótkim czasie możesz się dobrze przygotować, zrobić sobie testy i podejść, y, też do tego, y, egzaminu na bazie BABOK Guide. Zachęcam Cię do tego, skoro tutaj mamy taką fajną propozycję od I I B A do końca roku, do trzydziestego pierwszego grudnia, czyli do Sylwestra. Jeśli akurat w tej przerwie świątecznej będziesz miał na to czas, będziesz chciał poświęcić, e, chwilę na to, żeby taki certyfikat sobie zdobyć, no to jest to teoretycznie możliwe, e, i do odważnych świat należy, a też, e, jeśli zakupisz teraz podejście do tego egzaminu, no to później możesz się umówić na konkretny termin, tam jest jeszcze, e, dłuższy czas, w jakim, e, możesz to zrobić i przygotować się też do tego egzaminu. Także, e, zapraszam Cię raz jeszcze na edu analiza I T kropka p l, w szczególności oczywiście do wszystkich, e, kursów zapraszam Cię, ale w tym temacie akurat, e, tutaj do kursu Zdobądź certyfikat E C B A I I B A, jeśli chcesz mieć podstawy analizy biznesowej ogólnie, Natomiast jeśli chcesz mieć takie podstawy do analizy biznesowej, ale w kontekście rozwijania produktów, czy jeśli myślisz o tym, żeby zostać product ownerem, to ten kurs bardzo fajnie przeprowadzi Cię przez opracowanie I I B A na ten temat. I tutaj zachęcam w szczególności dlatego, że jest to świetne opracowanie, które daje perspektywę nie tylko pracy nad rozwojem produktu z zespołem, ale także z organizacją, czyli przy strategii, przy tych celach długofalowych i też z rynkiem, czyli tutaj segmenty klientów, jacy klienci, czy mamy dopasowanie rynek, produkt, więc bardzo fajne perspektywy, które można tutaj sobie uzupełnić i też lepiej zrozumieć, jak wygląda zakres odpowiedzialności analityka, product ownera, product managera, y, sprzedaży, marketingu i lepiej to sobie poukładać w głowie. Więc zapraszam i mam nadzieję, że być może widzimy się tutaj w tym lub innym kursie. Do zobaczenia.